Gdzie my jesteśmy? Fajnie wygląda. Kochani, zapraszamy na bardzo ekscytujący challenge na Rapapa. Waszą pierwszą nagrodą będzie ta sztabka złota. Jedno z was będzie miało prawdziwe szczęście i za minutę zostanie bogaczem. Powtarzam, macie jedną minutę na wykonanie rysunku. Czas start. Rysowałam trudniejsze rzeczy. Myślę, że dam radę. Najważniejsze to nie zapomnieć o tym, czego uczyli mnie w szkole artystycznej. Nie bez powodu chodzę tam od piątego roku życia. Dlaczego muszę to robić jakąś tam łopatką? Gdzie są normalne pędzle? Chociaż i tak jest nieźle. John, a ty co tak siedzisz? Mamy malować.
Okay.
Wiem, po prostu wybieram farbę. Mam zieloną, ale nie pasuje. Czerwony kolor to też zły wybór. Brąz podobnie. I to wszystko? Czym mam malować? Dziewczyny mają już prawie gotowe rysunki, a ja nawet nie zacząłem.
Oh no!
Na pewno nie będę bogaty. Chociaż... Wiem, co może mi pomóc. Moja złota biżuteria. Jest tak samo złota jak sztabka. Pozostaje tylko przemienić biżuterię w farbę. Pomoże mi w tym stary, dobry palnik. Wszystko wrzucam do środka. I zaczynam. Gotowe. Fajnie wyszło. Najważniejsze teraz to się nie poparzyć. Byłoby głupio. Ale mam tu rękawiczki. Albo jeszcze lepiej użyję szczypiec. Dzięki temu nie stanie mi się krzywda. No nie spodziewałem się, że to będzie takie łatwe. Ojej, złoto jest takie gorące. Ważne, że wygląda jak sztabka. Rzeczywiście, mój rysunek nie wygląda teraz tak fajnie. Muszę coś pilnie wymyślić. Racja, ukradnę sztabkę i załatwione. Wtedy nie będę musiała poprawić rysunku. Ręce do góry! Złodziej złapany na gorącym uczynku. Kto chciał ukraść złoto? A, to ty, Miranda! Wstydź się! Nie martw się, zajmę się nią. Mamy specjalne cele dla takich jak ona. Ale nie mogę zabierać ją prosto z challenge'u. Więc na razie tylko kajdanki.
Mirando, pamiętaj, że nie można łamać prawa. W przeciwnym razie trafisz do więzienia. Ja pierniczę, co za koszmar! Chciałam tylko sztabkę złota. To dopiero. Miranda jest teraz przestępczynią. Nie mogę w to uwierzyć. Czas się skończył. Pochwalcie się rysunkami. No, no, Mirando, to się nie nadaje. A za twoje zachowanie będę musiał cię zdyskwalifikować w tej rundzie. John, bardzo podoba mi się twoja praca. Jest taka realistyczna. Emmo, twoja praca jest dobra, ale mogła być lepsza. Myślę, że to oczywiste. John jest zwycięzcą tej rundy. I to on dostaje sztabkę złota. Hurra! Jestem taki szczęśliwy! Bardzo chciałem wygrać, poświęciłem nawet swoją biżuterię. W tej rundzie macie bardzo nietypowe zadanie. Nie będziecie malować, będziecie rzeźbić w kamieniu statuetkę Oscara. Chyba nikt z was nigdy nie robił czegoś takiego, więc będzie bardzo ciekawie. Czas start. Zaczynajcie! Jestem zdolną dziewczyną, więc na pewno uda mi się wyrzeźbić statuetkę z kamienia. Ale najpierw dokonam kilku pomiarów. Aby wyliczyć dokładną siłę, z jaką trzeba uderzać, należy zmierzyć długość, szerokość i wysokość kamienia, a następnie pomnożyć to przez... Że co? Za dużo liczb! Mój sposób jest o wiele szybszy. Trzeba po prostu włożyć trochę siły. John, co ty robisz? Odłamki lecą prosto we mnie. Może nie wal tak mocno. A może sam zdecyduję, co mam robić? Dosyć! Czas prawie się skończył. Rzeczywiście, najwyższy czas zacząć pracę. Wszystko przez Johna. Ale muszę go załatwić. Na pewno zrobię dużo fajniejszą statuetkę niż on. Teraz to już nie tylko kwestia umiejętności, ale i sprawa honoru. Nie pozwolę Johnowi wygrać. Już prawie skończyłam obliczenia. Pozostaje tylko podzielić to przez to. Miranda, co ty tam robisz tak głośno? Zrobiłam swoją pierwszą rzeźbę. Tadam! Ups, troszkę mi się pomyliło i wyszła mi czaszka. Ale jaka piękna! Czas przyjrzeć się waszym pracom. Zobaczmy, co wymyśliliście. Chwileczkę, muszę coś dokończyć. Obliczyłam, jak silny ma być cios, żeby od razu wyszła z tego statuetka. Gotowe. Dobra robota.
Mirando, to miał być Oscar, a nie... Taką pracą można tylko straszyć ludzi. To nie jest dobre. John, a ty w ogóle nic nie zrobiłeś. Po prostu sobie siedziałeś. Wstydź się.
No.
Emmo, wspaniale, jestem z ciebie dumny. Od podstaw stworzyłaś tak dostojnego Oscara. I ty wygrywasz prawdziwą statuetkę. Dziękuję bardzo. Bez was by mnie tu nie było. Dziękuję mamie, tacie i moim przyjaciołom. Czy ona naprawdę myśli, że dostała nagrodę? Ona jest taka żałosna. Nie zniosę takiego zachowania. Żegnajcie. Przyszedł czas na magię. Z tego origami powstaje prawdziwy motyl. Ale to nie wszystko. Nagrodą w tej rundzie jest kucyk jednorożec. Kucyk jednorożec? Wow! Tak, to nie żart.
Start.
Musicie zrobić origami takie jak moje. Najlepszy z was dostanie tego magicznego stworka. Pamiętam, jak w przedszkolu robiliśmy podobne rzeczy. Mam nadzieję, że te wspomnienia mi pomogą. Nie umiem nic robić z papieru, ale dla takiej nagrody spróbuję swoich sił. Origami? Jedyne, co umiem, to wyciąć płatek śniegu. Ale oczywiście to się nie nadaje.
No.
Miranda, to, że nie umiesz robić origami, nie znaczy, że musisz czymś rzucać. Ej, a we mnie za co? No wiesz co? Ukradnę ci za to nożyczki. Zobaczymy, co ty na to. Będzie ci ciężko bez nich wycinać.
Da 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 da.
Gdzie się podziały moje nożyczki? Dziwne, przed chwilą tu były. Ale nie szkodzi, poradzę sobie bez nich. Właśnie tak. Nie potrzebuję nożyczek. Nie potrzebujesz? To nierealne. Jeśli Mirandzie zabiorę nożyczki, to nagroda na pewno będzie moja. Ej, zabraniam ci dotykać moich nożyczek. Zrozumiano? Zabieraj swoje ręce. A, to boli! Mogłaś po prostu powiedzieć, zamiast miażdżyć mi rękę. Chyba robótki z papieru to nie mój konik. Chociaż nie! Jednak mój! Spójrzcie, jak pięknie mi wyszło. Nie sądziłem, że dam radę sam zrobić tyle ślicznych origami. I wszystkie wyglądają jak jednorożce. Zwycięstwo mam już w kieszeni.
Moi drodzy, czas minął. Pochwalcie się, co tam macie. Ja mam całe stado jednorożców. Spójrz! Ja też mam co pokazać. Chwileczkę. Mam nadzieję, że spodoba się wam moja praca.
Please?
Emma, no nie, tym razem mnie rozczarowałaś. Wcześniej byłaś znacznie bardziej staranna. John, dobrze się spisałeś. Udało ci się zrobić aż tyle jednorożców, to godne pochwały. Miranda, ty też wykonałaś świetną robotę. Teraz nie wiem, kogo wybrać. John, jesteś facetem, więc powinieneś ustąpić Mirandzie. Przecież to taka dobra dziewczyna. Hurra! Słyszycie to? Wygrałam! To znaczy, że jednorożec jest mój. Zawsze chciałam pojeździć konno. Czemu on się nie rusza? Nie mam pojęcia, może jesteś za gruba. Tak? No i dobrze. Sam jesteś gruby. Słyszałaś to? Ale jej powiedział. Dziewczyny, to takie ekscytujące. Co nas czeka w tej rundzie? Myślę, że wam się spodoba. Dostaniecie całą masę żywych karaluchów. Spójrzcie tylko, jakie urocze. Co za ohyda. Przykro mi, ale i tak będziecie musiały je narysować. I to za pomocą małych nakładek na palce wyglądających jak rączki. Będzie wam się nimi bardzo wygodnie rysowało. Trochę nietypowo, ale wam się spodoba. Nie zapomnijcie, że macie tylko jedną minutę. Czas start. Nie chcę dostać karaluchów, ale muszę zademonstrować mój talent. Myślę, że wyjdzie mi bardzo ładnie. Mam nadzieję, bo inaczej nie będę miała od kogo przerysowywać. Kurczę, złamała mi się kredka. Czym teraz będę rysować? Wiem, mam temperówkę. Mam nadzieję, że mi pomoże. Super, teraz znowu mogę rysować. Co się dzieje z moją temperówką? O nie! Teraz jestem cała w opiłkach. Ale naostrzyłam kredkę. Muszę tylko zdmuchnąć śmieci z kartki, żebym mogła zacząć rysować. Gotowe. Ej, co ty sobie wyobrażasz? Teraz ja jestem cała w śmieciach. Nie martw się, pomogę ci się ich pozbyć. Dzięki. To bardzo miło z twojej strony. Nie będę się dłużej na ciebie gniewać. Co to jest? Skąd się wziął ten papier? Julie, przestań rzucać przedmiotami. Odczep się! Co za tupet! Nie rozumiesz, że przeszkadzasz mi w rysowaniu? Nie mogę ciągle przerywać swojej pracy. Dobra, sprzątnę te śmieci. Jaki piękny rysunek. Też go zabiorę. Ej, gdzie jest mój rysunek? Za chwilę challenge się skończy. Masz rację, wyzwanie dobiegło końca. Czas pokazać, co udało wam się narysować.
Wita, mogłaś się bardziej postarać.
Hey!
Could you please?
Dislike. Mila, gdzie jest twoja praca? To nie przejdzie. Na pewno nie wygrasz. Julie, rewelacja! Bardzo mi się podoba twój rysunek.
Hey!
Bo jest mój! Stop, dziewczyny, przestańcie się kłócić, co się stało? Chociaż nie chcę zajmować się waszymi problemami. Mam wystarczająco dużo własnych. Mila, dostajesz karaluchy. Trzeba było się postarać. A, to straszne, przecież się starałam. One pełzną, spójrz na to. Co tam leży na dnie? Coś bardzo błyszczącego. To pierścionek z prawdziwym diamentem. Ojej, jakie ja mam szczęście. Tak, wygląda pięknie. Dziewczyny, tym razem czeka was jeszcze bardziej niezwykła nagroda. Lubicie owoce morza? Bo jedna z was dostanie tę oślizgłą, ale bardzo uroczą ośmiornicę. Żartujesz? Fu! A malować będziecie na szkle tymi farbami. Mam nadzieję, że dacie radę. Czas start!
Come on! Okay.
W dzieciństwie często malowałam w ten sposób, więc muszę wygrać. Kurczę, to wygląda jak jakaś plama, trzeba to wytrzeć. Jak można tak zepsuć pracę? Ja zaraz narysuję coś naprawdę fajnego. Może naszą nagrodą naprawdę jest straszna ośmiornica, ale nawet ją można narysować słodko i ładnie. Wychodzi mi całkiem fajnie.
Awesome!
Całkowicie zgadzam się z Milą. Ponadto im lepiej narysowana ośmiornica, tym mniejsze szanse na zdobycie prawdziwej. Kurczę, skończyła mi się niebieska farba. Mam nadzieję, że Mila nie będzie miała nic przeciwko, jeśli od niej pożyczę. Ej, nie rozumiem. Mogłabyś zapytać mnie o zgodę. Zobaczymy, jak ci się spodoba, gdy ta butelka farby będzie już na zawsze twoja. To genialne! O nie, co się dzieje? Jak mam to odkleić? Dobra, najpierw muszę dokończyć rysunek. Wita, ty co narysowałaś? Chyba coś bardzo przerażającego, to okropne! Takie teksty są bardzo niemiłe i nie na miejscu. Będę musiała dać ci nauczkę. Ciekawe, co powiesz na to. Nie, co ja teraz zrobię?
Bingo!
Nie chcę ośmiornicy. Chociaż klej, którego użyłam do zrobienia żartu, może mi pomóc. To świetny pomysł.
Dziewczyny, kończymy. Czas pochwalić się pracami.
Hey! Come on!
Julie, no brawo, wyszło niesamowicie.
Awesome!
Wita, ale twój rysunek to jakiś koszmar. Niestety nie jest to dobra praca.
Ew, gross!
Mila, po tobie też spodziewałem się więcej. W dodatku rozbiłaś szkło. Wkurzyłaś mnie. Myślę, że będzie sprawiedliwie, jeśli ośmiornica trafi do zawodników, którzy nie dbali o zasady challenge'u. Witaj, Mila, ośmiornica jest wasza.
Gross!
Tak jest, smacznego! A ja będę patrzeć i się śmiać. Możecie sobie jęczeć i tak musicie zjeść ośmiornicę. Spróbuję. Fu, to obrzydliwe. Nie sądziłam, że jest aż tak niedobra. Teraz jeszcze bardziej boję się spróbować. To naprawdę ohydne. Julie, dlaczego się ze mnie nabijasz? Nie pozwolę na to. Wita proponuje pokazać Julie, kto się będzie śmiać ostatni. Popieram. Julie, łap! Eee, co zrobiłyście? To obrzydliwe! Teraz mam macki we włosach. Jesteście takie okrutne! Jak będzie wyglądała trzecia runda tego challenge'u? Tym razem poszczęściło się wam z nagrodą.
Oh.
Zobaczcie, jakiego uroczego pieska otrzyma jedna z was. I znów trzeba będzie malować czymś bardzo nietypowym. Zróbcie sobie taki makijaż, aby wyglądać jak ten słodki piesek. Macie dokładnie minutę. Czas start. Nie mogę przegrać. Bardzo chcę się zaprzyjaźnić z pieskiem. Ja też. Muszę się więc spieszyć. Wszystkie chciałybyśmy mieć takiego słodkiego przyjaciela. Już kiedyś robiłam taki makijaż. Nie sądziłam, że ta umiejętność mi się przyda. Dziewczynom idzie za dobrze, trzeba to naprawić. Ej, co ty zrobiłaś? Wszystko zepsułaś. Przepraszam, to nie moja wina. Wiesz co? A masz. Następnym razem odechce ci się mi przeszkadzać. Tak? W takim razie ty też oberwiesz. Mam nadzieję, że ci to wszystko spłynie z twarzy. Dlaczego tak bardzo mnie nie lubisz? Wyglądacie naprawdę strasznie, raczej jak jakieś upiory, a nie pieski. Tylko mnie nie dotykajcie. Czas się skończył. Kto zostanie właścicielem tego pieska? Wita, to okropne.
Oh no!
Możesz dzieci straszyć. Mila, nie wyglądasz lepiej. Twój makijaż z pewnością nie jest taki straszny, ale nadal nie jest to uroczy piesek. Tylko praca Julie się nadaje. Gratuluję, masz nowego przyjaciela.
Hurra! Spójrzcie, jaki jest śliczny! Jaki słodki! No co tak patrzycie? Musiałam jakoś walczyć z konkurencją. Co to za zapach? O nie, uroczy piesek zostawił niezbyt uroczy prezent! Fu, co za ohyda! Czyli my mamy pieska, a ty masz to, co zostawił. Sprawiedliwość została wymierzona. Dziewczyny, w tej rundzie czeka na was przepiękna nagroda. Spójrzcie na ten cudowny naszyjnik. Dostanie go jedna z was.
Please.
A rysować będziecie tymi buteleczkami, które zawierają kolorowy klej z brokatem. Myślę, że będzie fajnie.
Really?
Czas start. Zaczynajcie. Wiem na pewno, że to ja zostanę właścicielką tego naszyjnika. Dziewczynom taka luksusowa biżuteria nie pasuje. Jak w ogóle wycisnąć ten głupi klej? O nie, wszystko zniszczyłam. Jak mam się tego pozbyć? Może rozetrę to innym kolorem? Nie, nic nie działa. Co robić? Julie, to nie jest śmieszne. Zaraz oberwiesz. Dobra, nie dotykaj mnie, ja rysuję. Ja absolutnie nie mam pojęcia, jak narysować naszyjnik. Dziewczyny nie mogą go dostać. Mila bez urazy, ale będziesz musiała poczuć na sobie moc tego kleju. Wszystko idzie idealnie. Trzeba tylko dodać kilka kropel czerwonego kleju. Super! Co się dzieje? Dlaczego butelka przykleiła się do mojej ręki? Julie, czy to twoja sprawka? Moja? To Vita! Tak? Więc za chwilę się przekonasz, jak dobry jest ten klej. Ale nie na dłoni, a na twarzy. Proszę bardzo. Myślę, że nawet jej pasuje. Pomocy! Zdejmijcie to ze mnie! O nie! Teraz nie czuję połowy twarzy! Muszę natychmiast przykleić brwi na miejsce. Mila, nie trzeba było ze mną zadzierać. Zaraz cię załatwię. Stop! Czas minął. Pokażcie, co narysowałyście. Wita, co za porażka. Znowu okropna praca. Tylko proszę się nie obrażać. Julie, twoja nie jest lepsza. Dziewczyny, co się z wami stało? Przecież umiecie rysować. Mila, dobrze, że chociaż ty mnie nie zawiodłaś. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że nagroda wędruje do Mili. Gratulacje! Wspaniale! Teraz będę najładniejszą dziewczyną w okolicy. Julie, też chcesz taki?
Okay.
Oczywiście, że chcesz. Ale i tak ci go nie dam. Ty kłamczucho. No to nikt go nie dostanie. Co ty zrobiłaś? Już czułam się jak księżniczka. To było takie piękne. Dziewczyny, szkoda, że nie widziałyście swoich kwaśnych min. Żaden naszyjnik tego nie naprawi. Witamy w challenge'u dla artystów. Ale super!
Czekoladowa fontanna trafi do tej, która ją najlepiej narysuje. Skoro wszyscy gotowi, to zaczynamy. Ale uwaga, musicie rysować bez użycia rąk. To jedyna zasada. Skoro wszystko jest jasne, to macie minutę. Start, zaczynajcie! Jestem pewna, że wygraną mam w kieszeni. Nie muszę nawet konkurować z tymi nieudacznicami. I kto to mówi? Czuję, że to ja dostanę czekoladową fontannę. Jestem naprawdę dobra w rysowaniu. Co? Fontanna będzie moja. Nie podoba mi się to, co mam do tej pory. Może powinnam zmienić taktykę. Myślę, że rysowanie flamastrem będzie o wiele wygodniejsze. Spróbuję w ten sposób. Idealnie. Właśnie, flamaster! Ja też chcę nim rysować. Ech, nie potrafisz go nawet otworzyć. To nie jest śmieszne. Co robić? Zwłaszcza, że dziewczyny mają takie fajne rysunki. Nie szkodzi. Jeśli ja nie potrafię pięknie rysować, to muszę zepsuć rysunki innych. Myślę, że to piórko mi pomoże. Co ty zrobiłaś? Przez ciebie zepsułam swój rysunek. Co za pech. Dlaczego się śmiejesz? Zaraz dam ci nauczkę. Twój rysunek czeka to samo. Jego też zepsuję. Odechce ci się ze mnie żartować. Nie, przestań! Tak jest, dobrze jej tak. Chelsea, a ty z czego się tak cieszysz? Twój rysunek też zniszczę. Nie, proszę! Dziewczyny, czas minął. Pokażcie mi swoje prace. Było blisko, nawet nie zdążyłam zepsuć rysunku Chelsea. Zobaczmy, co narysowałyście. Mary, co to jest? To nie wygląda jak fontanna, tylko jak jakaś plama. Samantha, twój rysunek też nie jest zbyt dobry. Nie postarałyście się. A co sądzisz o mojej pracy? Jest lepsza niż inne, ale widziałem ładniejsze. Dobra, skoro reszta rysunków jest jeszcze gorsza, to dziś wygrywa Chelsea. Hurra, starałam się bardziej niż inni, więc zasłużyłam na tę nagrodę. Myślisz, że tylko ty możesz pić czekoladę? Mylisz się, my też możemy to zrobić. Mamy nawet słomki specjalnie do tego celu. To jest takie dobre. Ej, a gdzie jest moja czekolada? Jesteś naszą przyjaciółką, więc podzieliłaś się z nami. Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie jeszcze fajniejsza. Zobaczcie, jaki uroczy jest ten piesek. Tak, jaki słodki. Przejadł się, więc skorzystał z łazienki i waszą nagrodą jest ta słodka kupa. Kto narysuje ją najlepiej, ten ją dostanie. Powodzenia! Czas start!
Nie chcę kupy. Po prostu narysuję coś innego, a nie kupę. Muszę wykonać najgorszy rysunek w moim życiu. Wiem, nie ma nic gorszego niż rysowanie stopą. Od razu przepraszam za ten zapach.
What?
Co to jest? To jak broń biologiczna. Skąd się bierze ten smród? To tylko moja stopa. Każda na pewno narysuje coś fajnego, a ja po prostu pomarzę sobie flamastrem na kartce. W ten sposób nie wygram i nie dostanę tej kupy. Kurczę, zgubiłam brązowy flamaster. Potrzebuję natychmiast zamiany. Wszystko mi leci z rąk. Muszę być ostrożniejsza. Ciekawe, co narysowały dziewczyny?
What?
Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. To już koniec? Hurra, jestem gotowa, aby pokazać mój rysunek. Chelsea, spodziewałem się po tobie więcej. Samantha, brawo, to piękny rysunek. Mary, dlaczego śpisz? Yy, nie śpię. Oto mój rysunek. O, to prawdziwa kupa. A więc to ty otrzymujesz nagrodę. Pogratulujmy Mary. Kupa? Kurczę. Zasady mówią, że trzeba ją zjeść. Tak? Może mi się poszczęści i okaże się, że to czekolada.
Awesome!
Fu, ona je kupę. Same jesteście jak kupa. A to jest po prostu pyszny krem czekoladowy. Chcecie spróbować? Jest rewelacyjny. Dziewczyny, tym razem będziecie walczyć o tego słodkiego kotka. On jest taki mały i bardzo puszysty. Jeśli narysujecie go naprawdę dobrze, będzie wasz. Tym razem musicie użyć kredek i rysować na twoich twarzach. Pozostaje mi tylko życzyć wam powodzenia. Dokładnie, po co rysować coś na papierze, skoro sama wyglądam jak słodka kotka? Potrzebuję jeszcze tylko kilku szczegółów i gotowe. Ja też wyglądam jak kotek. Miau. Narysuję najlepiej ze wszystkich. Możecie się starać ile chcecie, ale tylko ja pomyślałam o lusterku. Bez niego nie uda mi się dobrze narysować. Poza tym lusterko nie jest wbrew zasadom.
Yes!
Na pewno to ja wygram.
Chelsea nie umie rysować, a Mary... Ej! Używanie lusterka jest wbrew zasadom, wstydź się! Patrz, Chelsea, widzisz to? Tak, to niesprawiedliwe. Musimy dać Mary nauczkę. Zmyjmy jej makijaż. Mary, jesteś gotowa wziąć prysznic? No to do dzieła! Nie, dlaczego to zrobiłyście? Mogłam dostać w prezencie puszystego kotka. A właśnie, kotek. Jeśli makijaż Samanty będzie taki fajny, to nie dostanę tego kociaka. Też muszę go zepsuć. Samantha, twój makijaż się rozmazał. Gdzie? Powiedz mi, naprawię to. Pozwól mi pomóc, nie mam nic przeciwko temu. No dobra. Jeszcze tutaj. Teraz jest super. Bardzo dziękuję. Dziewczyny, pokażcie mi swoje twarze, zobaczmy, co wam wyszło. Mary, nie postarałaś się. Nawet kot nie może na to patrzeć. Samantha, czy ty w ogóle widziałaś, jak wygląda kot? Co ma z tym wspólnego pirat?
What?
Pirat? Jaki pirat? Chelsea! Dałam ci nauczkę. Dzięki temu mój makijaż wygra.
Okay.
Tak, będę musiał ponownie przyznać zwycięstwo Chelsea, ponieważ reszta z was nie dała rady. Ekstra! Ten maluszek jest teraz mój. A, a wsik! Chyba wróciła mi alergia na koty z dzieciństwa. A wsik! Nie szkodzi, to nic takiego. Kotek będzie w dobrych rękach moich Mary. Nie, on jest mój! Czy ty w ogóle się widziałaś? Najpierw się wylecz, a potem